Drugi krok to pokazanie, jak prawidłowo nanieść automatycznie rozcieńczone środki czyszczące na armaturę i pozostałe powierzchnie za pomocą pistoletu natryskowego, używając niskiego ciśnienia. Zanim rozpoczniesz pracę, upewnij się, że urządzenie zostało napełnione wodą, środek czyszczący został podłączony, a toaleta przygotowana do czyszczenia. Aby uzyskać szczegółowe instrukcje, zapoznaj się z odcinkami przygotowanie systemu No-Touch Cleaning i przygotowanie toalety do sprzątania. Aby rozpocząć pracę, rozwiń wąż natryskowy na taką długość, aby można było dotrzeć z nim na drugi koniec toalety. Następnie w przypadku urządzeń takich jak N T C siedemnaście pięćdziesiąt, dwadzieścia jeden pięćdziesiąt i dwadzieścia siedem pięćdziesiąt wyposażonych w możliwość dozowania dwóch środków czyszczących, przekręć zawór w celu wybrania odpowiedniego środka czyszczącego. W przypadku urządzeń N T C dwanaście pięćdziesiąt i O S V pięćdziesiąt z możliwością dozowania jednego środka czyszczącego należy ustawić zawór rozdzielczy w położeniu on. Gdy odpowiedni środek czyszczący zostanie ustawiony, należy włączyć pompę. Następnie przejdź z wężem ciśnieniowym do najdalej usytuowanej armatury, rozwijając go pętla po pętli w celu uniknięcia splątania. Aby zainicjować przepływ roztworu czyszczącego, wyciągnij dyszę pistoletu w celu aktywowania niskiego ciśnienia i obróć ją w prawo, aby uzyskać tryb skoncentrowanego przepływu wody. Teraz poczekaj dziesięć do piętnastu sekund, w międzyczasie spuszczając wodę do toalety, aż wymieszany z wodą środek czyszczący dotrze do dyszy pistoletu. Następnie powoli obróć dyszę w lewo, aby przejść do trybu natrysku roztworu czyszczącego. Zamaszystym ruchem rozpocznij nanoszenie roztworu czyszczącego od góry do dołu, nie pomijając podłogi wokół armatury. Najlepiej jest trzymać spust dyszy pistoletu całkowicie wciśnięty i poruszać się płynnym ruchem podczas nanoszenia roztworu czyszczącego. W przypadku zwolnienia spustu, przy jego ponownym wciśnięciu wzrasta ciśnienie w przewodzie natryskowym, co może powodować nadmierne rozpylenie roztworu czyszczącego. Płynnie i szybko przechodź od jednego elementu do drugiego. Przy pomocy zamaszystych ruchów nanieś roztwór czyszczący na muszlę klozetową, rozpoczynając od rezerwuaru lub chromowanych elementów znajdujących się w górnej części i kierując się ku desce klozetowej. Następnie nanieś roztwór czyszczący na spód muszli klozetowej, upewniając się, że przedostał się on także na powierzchnię pomiędzy deską klozetową a brzegiem muszli. Po pokryciu całości nanieś roztwór czyszczący na podłogę wokół muszli klozetowej i przejdź do następnego czyszczonego elementu. Pamiętaj, że podczas przechodzenia do następnej armatury podłogę także należy pokryć roztworem czyszczącym. Cały proces nanoszenia roztworu czyszczącego nie powinien zająć więcej niż siedem sekund.
Aby nanieść roztwór czyszczący na pisuar, spryskaj go zamaszystym ruchem od góry do dołu, zaczynając od spłuczki i kierując się w dół do jego wewnętrznej części. Kontynuuj czynność, nanosząc roztwór na zewnętrzną część pisuaru, a następnie spryskaj podłogę, kierując się do następnego czyszczonego elementu. Cały proces nanoszenia roztworu czyszczącego nie powinien zająć więcej niż trzy sekundy. Jeśli chodzi o umywalki, użyj tego samego ruchu, aby nanieść roztwór czyszczący, rozpoczynając od górnej części i przechodząc w dół do podstawy. Nanieś roztwór na podłogę podczas przechodzenia do następnego czyszczonego elementu. Czas nanoszenia roztworu czyszczącego na umywalkę nie powinien przekraczać dwóch sekund. Nanieś roztwór czyszczący na wszystkie stałe elementy wyposażenia toalety i na całą powierzchnię podłogi. Gdy zbliżysz się do wyjścia, podejdź do urządzenia i ustaw zawór środka czyszczącego w pozycji off, aby zatrzymać przepływ środka. Następnie w celu maksymalnego wykorzystania roztworu czyszczącego wylej jego pozostałości znajdujące się w wężu natryskowym na podłogę. Cała operacja opróżniania węża natryskowego zajmuje około dziesięć do piętnastu sekund. Zawsze nakładaj roztwór czyszczący w trybie niskiego ciśnienia, aby uniknąć niepotrzebnego rozpylenia roztworu czyszczącego. Po naniesieniu roztworu czyszczącego na wszystkie elementy wyposażenia i powierzchnię w toalecie, jesteśmy gotowi do przejścia do następnego etapu, mianowicie do ręcznego szczotkowania podłogi.